Halo, siemka, z tej strony Robert. Właśnie chciałem wam przedstawić może niepełną kolekcję moich figurek dinozaurów, bo trzeba ich zebrać trzysta, ale to się zrobi. Będę miał, kupię sobie inny numer Świata Dinozaurów, to dołączę tą figurkę. Pokażę teraz te figurki. Tak właśnie wyglądają te figurki, bo każda z nich jest dołączana właśnie do magazynu Świata Dinozaurów. Robert.